Chcesz wrócić do spotykania się z kobietami? Masz już dosyć posłuchy, ciśnienie na jajach rozrywa ci czaszkę, albo jesteś po długim związku, który się zakończył i chcesz wrócić do gry. Opowiem ci dziesięć nieoczywistych błędów, jakie popełniają mężczyźni w relacjach z kobietami, jeżeli chcą wrócić znowu do ich poznawania. Rozwiązania tych problemów, oczywiście mówię o tym w swoim kursie, link do tego zobaczysz tutaj na ekranie. Jest on też w opisie filmu. A jeżeli oglądasz to na shortsach, no to masz, musisz skorzystać z linku, który widzisz na ekranie. Pierwsza rzecz. Faceci tacy zamieniają relację w terapię. Takie coś nie tworzy napięcia seksualnego, które potrzebujesz, żeby zbudować relację. Nie budujesz więzi emocjonalnej z kobietą przez to, że zaczynasz narzekać, jak tamta cię wykorzystała. Rozumiem, że możesz mieć jakieś swoje emocje, sentyment. Chcesz, żeby w końcu ktoś pokazał ci, że nie jesteś wariatem, że ona była zła, ty byłeś dobry. Te emocje musisz zostawić niestety dla siebie. Jeżeli chcesz jej o nich pogadać, chcesz zrozumieć, dlaczego twój związek się wywalił i co masz z tym zrobić, zapraszam na konsultację do mnie. Tam przez moją stronę piszesz przez dział kontakt i możemy o tym pogadać. Ale jeżeli chcesz wejść na rynek matrymonialny, pamiętaj, nie rób z nowych znajomości terapii. To ci nie pomoże. To ci tylko co najwyżej może zaszkodzić, a tego byśmy nie chcieli. Drugi błąd. Bierzesz logikę z pracy do randkowania. Jeśli zrobię A, to dostanę B. Czyli powinienem dostać seks, jeżeli zainwestowałem w to czas. Niestety kobiety to nie są projekty, a emocje nie są kalkuszem, arkuszem kalkulacyjnym. Tego nie przełożysz bezpośrednio, jeżeli robię to, to robię tamto. Kobieta jest odpowiedzią na to, kim ty jesteś. Jak dojść do takiego stanu? Ale mówię, kim ty jesteś w kategoriach nie co masz, tylko w kategoriach, jakie emocje jesteś w stanie w niej wywołać i jakie emocje ty też przeżywasz na swój własny temat na co dzień i co o sobie myślisz, jak ona się przy tobie czuje. Wiele, wiele innych rzeczy, o tym też mówię w tym kursie, o którym ci powiedziałem na początku, masz też link tutaj. Widzisz. Następna rzecz to uciekanie więcej wiedzy, gdy trzeba więcej działać. Twoim problemem nie jest to, że nie masz wiedzy, twoim problemem jest to, że za mało działasz. Rozumiem, że po tak długiej przerwie może to nie być przyjemne, może to nie być fajne. Nie dziwię się. Naprawdę to rozumiem, że no niestety kobiety są cały czas w grze, a ty kiedy jesteś w takim poważnym związku na przykład, to no z tej